Hej, witajcie w nowym vlogu. Witamy się z Wami z garderoby, ponieważ pakuję nas na wyjazd do Warszawy. Przy okazji takich rzeczy zawodowych mojego męża, ja postanowiłam, że zrobię sobie sesję zdjęciową, taką kobiecą. Jakoś mnie tak naszło. Znalazłam fajną panią fotograf, która właśnie wykonuje takie sesje w Warszawie. Wynajęłyśmy też studio. Ja przygotowałam sobie stylizację, będą tylko dwie, ale myślę, że bardzo ładne i ciekawe. Jest teraz końcówka lutego i ja pewnie te zdjęcia otrzymam jakoś w marcu i ten vlog opublikuję z opóźnieniem. Właśnie wtedy, jak wstawię zdjęcia z sesji na Instagram, opublikuję tego vloga, więc zapraszam Was też na mój Instagram, żeby zobaczyć efekty sesji. Nie wiem, czy widać w kamerze, ale jestem po opalaniu natryskowym. Od razu inaczej wygląda buzia, jestem taka wyrazista. Powiem Wam, że jest duża różnica na plus, jednak opalenizna dodaje urody. Ja byłam już bardzo blada, biała, używałam jeszcze najjaśniejszy podkład i ten najjaśniejszy podkład i tak był ciemniejszy od mojej szyi, więc byłam mega biała. Tutaj mi się jeszcze odznaczają majtki, bo przy opalaniu natryskowym miałam akurat dół nałożony. No to jest różnica ogromna. I to nie było moje pierwsze opalanie natryskowe, ale z tego jestem wyjątkowo zadowolona. Uważam, że ta opalenizna jest piękna, jest tak konkretnie nasycona, bo wcześniej jak wykonywałam różnego rodzaju opalania, no to tak było średnio. Raz miałam takie, że w ogóle prawie efektu nie było. To tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Zapraszam Was do oglądania, do zostawienia subskrypcji. Miłego oglądania.
Feel the warmth of the summer. I get lost in the colors, golden hours in your eyes. There's a world to discover. All of me's full of wonder. In your light, I'm paralyzed. Can we, can we, can we stay forever and ever?
Jesteśmy już na miejscu, zatrzymaliśmy się w hotelu europejskim i dostaliśmy dzisiaj pokój na drugim piętrze, zawsze mamy na pierwszym i mamy teraz widok na plac Piłsudskiego. Zaraz Wam pokażę. Pokój jest troszeczkę inny od tego, w którym byliśmy ostatnio, ale też bardzo ładny, jak wszystkie pokoje tutaj. Łazienka jest z wanną, więc fajnie. I tutaj ma takie przesuwne drzwi lustrzane, więc można sobie zamknąć. Z tej strony się wchodzi do pokoju, jest duże łóżko, telewizor, zasłony, a tam jest taki fajny, takie pomieszczenie małe z biurkiem, przytulne i też bardzo ładnie tutaj urządzone. Teraz Wam pokażę widok, czy coś tutaj widać. Widać troszkę Warszawy.
Bym musiała zgasić światło. O, tam jest Pałac Kultury i tu jest ten plac. O, to jest ciasteczko. Jaki ładny, jak to się nazywa? Pieczęć taka, nie? Z czekolady.
Herb.
Teraz odkryłam, że w tej toaletce, znaczy w tym biurku, jest taka opcja toaletki z takim podświetlanym lustrem. Super to jest i sobie można makijaż zrobić w takim świetle. Chociaż nie, mocno to nie świeci. Ale tu jest duże okno, więc do makijażu też to światło dzienne z okna. A co tu mamy? Jakieś gadżety. Pójdziemy na chwilę do restauracji, coś przekąsić małego, bo jakoś nie jesteśmy mocno głodni. I może jeszcze do baru wejdziemy sobie tak tam usiąść, bo tam jest fajny klimat. Zobaczymy, czy nam się będzie chciało na jakiś koktajl czy lemoniadę.
This must be love. This must be what I've been dreaming of.
Jesteśmy już po kolacji, przyszedł czas na demakijaż i maseczkę. Zrobię sobie taką z Garniera nawilżającą. Jeszcze jedną mam na jutro rano, taka chłodząca, więc myślę, że jeżeli, nie wiem, będę jakaś opuchnięta, to ona się fajnie sprawdzi. A tak to zrobię klasycznie to co zawsze, czyli zmyję twarz olejkiem, pianką i wezmę sobie prysznic. Nie będę brała kąpieli, bo nie chcę, żeby ta opalenizna mi zeszła, no bo takie moczenie w kąpieli może troszkę na to wpłynąć.
It's a garden, I'll stay for hours, so alive with wildflowers, so they're blooming all around.
You Can Dance.
Nowa ten, powrót edycji.
Kto chciał występować w Can Dance?
Ja byłam, no.
W castingu?
No, kiedyś byłam na castingu do You Can Dance.
Nie wzięli cię, bo powiedzieli, że jesteś za dobra.
Byłam <laughs> taka wspaniała, że powiedzieli, że program jest za słaby, <laughs> żeby przeszła dla mnie, dla moich umiejętności.
Dokładnie.
Co?
Jurorzy się zawstydzili.
Zawstydziłam jurorów swoimi umiejętnościami.
Dokładnie.
Bo teraz leci You Can Dance nowa edycja.
Leżę już sobie w łóżeczku z maską. Zabrałam ze sobą książkę, którą ostatnio kupiłam. Fajnie się ją czyta, za dużo jeszcze nie przeczytałam, nawet w połowie nie jestem. Ale jak ktoś nie ma czasu na takie czytanie, to tutaj w tej książce są krótkie rozdziały, że można sobie tak po trochu czytać. Więc to jest spoko. I ogólnie jest ciekawa, więc będę kontynuowała. Już się wykąpałam. Jest rano, 9 godzina i jadę na śniadanie. Myłam sobie głowę, będę miała robiony makijaż i fryzurę tutaj w hotelu. Nie ma nawet tutaj lustra.
La vie est un grand voyage, j'ai envie de vivre libre, délivré de ces illusions, ce que toi et moi vivions. La vie est un grand voyage, j'ai envie de vivre libre, délivré de ces illusions, ce que toi et moi vivions. La vie est un grand voyage. La vie est un grand voyage.
Już jestem gotowa, mam na włosach taki skręt, ale delikatny, więc bardzo fajnie to wygląda, tak naturalnie. Makijaż też spoko. I w sumie za 10 minut powinnam mieć taksówkę, chociaż tutaj w recepcji powiedzieli, że nie wiadomo, czy taksówkarz mnie zawiezie na tak krótki kurs, bo to studio jest tutaj blisko, ale nie mogę iść z walizką, bo jednak to się 7 minut idzie na piechotę, więc no muszę taksówką podjechać. Mam nadzieję, że udało się tam tą taksówkę załatwić. Czekam na taksówkę. Udało się, że taksówkarz mnie zabierze na ten krótki kurs. I zaraz będę w studiu. Dobra, jestem na miejscu. Nie wiem, czy już ktoś będzie, czy będzie fotograf. Zobaczcie, jaka winda w ogóle oldschoolowa.
My heart goes boom like dynamite.
I wanna feel like this forever. Oh my, oh my, I'm taking flight. Oh, burning up and take to heaven. I'm like, hey, feels like a good day for falling in love. Oh, na na na. I'm like, hey, feels like a good day for falling in love. Oh, na na na.
Teraz przeszliśmy do drugiego pomieszczenia i też jest bardzo fajne.
My heart lights up like fireflies. I wanna stay within your orbit, wanna be the one you need. I watch the colors come to life. Oh, let's go dancing in the sky, we could stay inside a dream.
No jestem już po. I teraz tak, tam jest mój hotel. Teoretycznie już nie muszę mieć fryzury zrobionej ani makijażu, więc mogłabym się przejść z tą walizką. Ona nie jest ciężka. Chyba że mnie jakiś taksówkarz zabierze, zaraz zobaczymy. Już nas pakuję, bo zaraz jedziemy, czekam jeszcze tylko na męża. Musiałam sobie włosy związać, żeby mi nie przeszkadzały do pakowania. I w ogóle dzisiaj jest tłusty czwartek. Ja jednego pączka już zjadłam na śniadaniu, jak byłam. Z jakąś różą, z taką polewą różaną. No taki był średni. Jakoś nie jestem za tymi wyrobami cukierniczymi. I tak słyszałam też, że Magda Gessler ma super pączki. Tylko że niestety nie dojedziemy tam chyba dzisiaj, ponieważ mamy jeszcze jedną rzecz do załatwienia w Warszawie. Przy okazji, jak tu jesteśmy, jedziemy do naszej architektki wnętrz odebrać takie łuki gipsowe, które musiały być zrobione na zamówienie. I w sumie stamtąd chyba prosto pojedziemy na budowę, nawet nie do domu. Bo
Chyba taki hejt.
dostanę komentarze, że źle odżywiamy. Odebraliśmy już łuki. Strasznie ten gips brudzi bagażnik, ale najważniejsze jest dla mnie to, żeby się zgadzało i żeby pasowały te łuki do tych prostych, gotowych elementów, które mamy sztukaterii, już kupione zresztą. Ale to się okaże dopiero jutro, bo dzisiaj już nikogo nie będzie na budowie, jak dojedziemy na miejsca. Klucza nie mamy, więc jutro po prostu zawieziemy je na miejsce i sprawdzimy, czy są takie same, bo muszą być identyczne jak te gotowe elementy. Jesteśmy już w domu, ja już jestem pod kocykiem i sobie oglądam telewizję.
Trochę już zmęczenie nas dopadło. Niedługo pójdę się wykąpać i do łóżeczka po tym ciężkim dniu. <laughs> Nie no, powiem Wam, że było tak no intensywnie, ale bardzo fajny dzień. Czekam na efekty sesji. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na mój Instagram, bo tam wrzucę zdjęcia i dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaczki, pa pa!